Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Transmisja już za chwilę. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze X X L. I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Przed nami jedenastka drużyny gości. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Gwizdek i zaczęło się. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Teraz decyduje się na akcję środkiem.
Zablokował, ale to nie koniec akcji. Cóż, w zamierzeniach miało być precyzyjne uderzenie i piłka w siatce, ale źle poszło chyba wszystko, co mogło pójść.
Tak, próba efektownego wkręcenia piłki do bramki, ale ostatecznie spore pudło i niewykorzystana szansa.
Przed nami spotkanie z gatunku tych, których wynik znany jest przed pierwszym gwizdkiem, a przynajmniej tak może się wydawać. Myślę, że ekipa przyjezdna brałaby... Tak, nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Czy padnie pierwsza bramka meczu? I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne. No to mamy jeden do zera. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Przedniej urody, górna piłka. Strata i muszą teraz uważać. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Aha, jednak piłka nie przekroczyła linii. Spójrzmy. Mamy gwizdek, było przewinienie. Gra będzie wznowiona od rzutu wolnego. Dobra piłka na bliższy słupek. A i bramkarz był tu naciskany przez rywala, ale zdołał wyłapać to dośrodkowanie. Bardzo ważna interwencja. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans.
Teraz ich kolej na rozgrywanie. Giovanni Di Lorenzo. Victor Osimhen. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego. Na razie dwa zero. A i nie było to przemyślane zagranie. Strata. Osimhen postanowił strzelać. Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do trzech bramek.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
I mamy obecnie trzy do zera. Di Lorenzo przy piłce. Może strzelać, uwaga! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Krótko rozegrany stały fragment. Decyduje się na strzał. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. I schodzi teraz z flanki na środek.
Ale nic z tego nie... Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Blokuje to bez trudu. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. No, doturlała się jakoś piłka w rękach bramkarza. Ależ świetnie ułożyła się gospodarzom ta pierwsza część spotkania.
Tak, pokazują w tej pierwszej połowie, że potrafią strzelać gole. Grają jak z nut, świetnie operują piłką, imponują skutecznością i naprawdę zdziwię się, jeśli w tym spotkaniu coś jeszcze się wydarzy. No, chyba że zapakują kilka kolejnych do siatki, ale to trudno byłoby nazwać niespodzianką.
Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Stanislaw Lobotka. Strzał, ale obok celu, nie tym razem. Mocne, czyste wejście.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi przez dobrze dziś grającą drugą linię. Przy takiej grze wynik mógłby być wręcz jeszcze wyższy. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Powiększają przewagę. pięć do zera.
Lascia il campo con il numero trentasette Mehdi Leris. In campo con il numero ottanta Cuisance.
Fabio Quagliarella. I teraz zmiana posiadania. I kolejna strata piłki. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania.
Giovanni Di Lorenzo. Piłka krąży między nimi, nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. A więc teraz przerwa. Gospodarze w dobrych nastrojach schodzą do szatni z prowadzeniem. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Lincoln. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Rykoszet od rywala, co oczywiście oznacza, że będziemy mieli rzut rożny. Teraz z rogu na jedenasty metr. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. Świetnie teraz w obronie. Musi teraz grać pod presją. Demme. Diego Demme. Zbyt niemrawo w obronie. Przeciwnik zaraz zagrozi ich bramce. I przerzut piłki w poprzek na drugie skrzydło. Podanie do Zielińskiego. Giovanni Di Lorenzo. Kiepskie zagranie teraz. Fabio Quagliarella. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
Demme. Ależ bomba! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Znowu mają piłkę. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
No, doturlała się jakoś piłka w rękach bramkarza. Piotr Zieliński. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Zieliński przyjmuje piłkę. I akcja zastopowana. Uwaga, bomba z daleka! Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Postanowił strzelać. Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
E c'è il gol della
A więc pogrom sześć do zera.
con il numero diciannove, Bartosz.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Zieliński. Simeone. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata.
Comunicazione di servizio, il signor
Przy takim prowadzeniu możemy już chyba z czystym sumieniem powiedzieć, że ten mecz wygrają gospodarze.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli. Właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem, gdyby nie miał kilku uwag, ale naprawdę kończący się mecz mogą zaliczyć do udanych.
Di Lorenzo przy piłce. Zieliński.
Di Lorenzo przy piłce. Tanguy Ndombele. I akcja teraz w drugą stronę. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Ze skrzydła w szesnastkę. Na razie mogą odetchnąć. Winks. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Przejmują teraz piłkę. Piotr Zieliński. Zieliński. I znów z piłką Piotr Zieliński. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Ale on to teraz wyjął. Nadludzki refleks.
No, popisał się instynktem bramkarskim, bo tu nie było czasu do namysłu. Bardzo trudna do obrony była ta główka.
Uderza na bramkę. Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Koniec spotkania. Komplet punktów zostaje z gospodarzami. No niezbyt to gościnne zachowanie z ich strony.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.